Siemano, z tej strony Maciej Powerlifter. Dzisiaj jesteśmy w miejscu, w którym zazwyczaj najczęściej jesteśmy, czyli na siłowni. Robimy dzisiaj konkretny trening pod rzut dyskiem. To będą 4 ćwiczenia. Zaczniemy sobie na rozgrzewkę od skoków na skrzynię, dlatego jest ta skrzynia. Potem będą przysiady do skrzyni właśnie, power snatche, crossfitowcy wiedzą, o co chodzi. Wyciskanie na skosie górnym oraz takie wykroki ze skrętem tułowia, żeby już typowo pod obrót w rzucie dyskiem. Także na spokojnie taki lekki trening. Pierwsze ćwiczenie rozgrzewkowe, takie przed treningiem głównym, to będą skoki na skrzynię. Będziemy to robić od razu, że skoczę na skrzynię, zeskoczę z drugiej strony, obrócę się i od razu będę wskakiwał, żeby było trochę szybkości, tej dynamiki, elastyczności, nie? Także zaczynamy. Pierwsze główne ćwiczenie z naszego dzisiejszego treningu to są przysiady do skrzyni. Już wszystko jest ustawione, rozgrzewkę zrobiłem. Najpierw pełne siady na 60 i potem sobie wszedłem 120, 140 i chciałem Wam pokazać taką główną moją serię 160 kg. Robimy sobie tak na 5-6 powtórzeń. O, weszło 7, ale na spokojnie, bez pasa, bez szaleństw.
Ważne o to, żeby jak siadamy na skrzynię, na chwilę stracić to napięcie i potem dynamicznie wyjść do góry. To jest bardzo ważne w tym ćwiczeniu. Bardzo dobre, czy pod wyskok, do koszykówki, do siatkówki. Bardzo dużo sportowców właśnie robi tą wersję przysiadu, gdzie potrzeba tej jakby pliometryki w postaci wyskoku dosiężnego, aby go sprogresować. Ok, kolejne ćwiczenie, jakie zrobimy, drugie główne, to jest podpatrzone na YouTubie od Piotra Małachowskiego. Jest taki filmik, tam niecałe 2 minuty trwa, trening bez komentarza i właśnie jest pokazane, jak Piotr Małachowski wykonuje właśnie to ćwiczenie na siłowni. Fakt, że ma trochę więcej obciążenia, ale ja dopiero pierwszy raz to będę robił. Ale mniej więcej to wygląda tak. Trzymamy tutaj, łapiemy chwytem rwaniowym i od razu wyciskamy, odkładamy i znów. I naprawdę jak zrobicie sobie takie kilkanaście powtórzeń w serii, idzie się ładnie zmachać, ale myślę, że jeszcze sobie trochę ciężaru dołożymy, żeby jednak element tej siły był. Dobra, dołożyliśmy sobie kilka więcej, mamy 60 kg na sztandze i myślę, że na ten czas jest to na razie odpowiednio, żeby nie popsuć się, a żeby weszło tam, gdzie ma wejść. No i żeby dało efekty potem na dysk. Także robimy 4-5 powtórzeń, nie więcej.
Ale już przy trzecim aż wypadło z ręki. Trochę się spociły ręce, ale to nic. Generalnie tak jak wam mówiłem, film się zaczął pojawiać co 2 tygodnie. Tak, staram się do tego przyłożyć jak najbardziej, ale tak niedawno sobie usiadłem, popatrzyłem trochę na te moje stare filmy i widziałem, że podobała wam się seria na przykład niesamowitych treningów, tak jak był na barki, na plecy, na klatkę. I możecie oczywiście dać znać w komentarzach, czy chcielibyście na przykład, żeby ta seria była kontynuowana, czy żeby została na przykład uaktualniona o jakieś inne ćwiczenia. Były te filmy nagrywane już ponad 2 lata temu. No dajcie znać, czy byście chcieli coś nowego. W tym filmie akurat puszczę wam na koniec jedną zajawkę, co bym dodał do treningu barków, ale to zostańcie do końca filmu. Teraz zobaczycie trzecie ćwiczenie główne z mojego planu, serię główną 100 kg, skos górny, typowo siłowe ćwiczenie, bo w dysku no nie tylko ta dynamika, ale trochę siły też trzeba mieć. Znaczy głównie dynamika, ale jednak tą krzepę, jak to się mówi, to trzeba wykrzesać z siebie. I jedziemy. 2-3 powtórzenia. Aż sam jestem zaskoczony. Wyszły 4 powtórzenia. To piąte myślę, że jeszcze też by weszło, chociaż to czwarte już było takie z oporami. Oporna była sztanga. Ale taką mam chęć. Spróbuję w następnej 5 zrobić. I zobaczymy, jak wejdzie. To będzie rekord. To będzie nowy rekord. Dobra, zaczynamy trzecią serię, ostatnią. Zobaczymy. Druga seria była taka, że te 4 powtórzenia weszły, ale trochę ciężej niż pierwszej. Zobaczymy, czy teraz się uda. Jak będzie ciężko, to kończymy na 4. Jeśli będzie rezerwa, to jedziemy 5 powtórzeń. Ale i tak jestem mega zadowolony. Jak stówka lata na 4.
Jak widzicie, stoję ze sztangą. A dlaczego? Bo będę wykonywał kolejne ćwiczenie, czyli taki lekki wykrok ze skrętem tułowia. Trochę się oddalę. No i to polega na tym, żeby wzmocnić mięśnie skośne brzucha, typowo, aby zachować postawę odpowiednią przy już wyrzucie dysku z obrotu. Czyli mniej więcej tak to wygląda. I jeszcze trochę się oddalę. No i to też jest ćwiczenie, którego dopiero się uczę. Także oczywiście mogą występować braki techniczne, ale to zawsze. Jednak ten trening trzeba trochę modyfikować, tym bardziej, że cele mamy jakie mamy, czyli Olimpiada w LA w 2028 roku. To jest cel czteroletni. Ale w przyszłym roku oczywiście chciałbym wystartować w Mistrzostwach Polski. Do tego też wcześniej, bo na początku roku przyszłego oczywiście zaliczyć start w trójboju. No i myślę na razie o tych dwóch startach, a jak się wszystko potoczy, zobaczymy. Aczkolwiek 2025 rok to jest powrót Macieja Powerliftera do trójboju. No i tak jak mówiłem, pod koniec tego filmu jedno ćwiczenie na barki, które oczywiście też podpowiedział mój serdeczny kolega fizjoterapeuta Marcin. Ćwiczenie, które angażuje nam bark w trzech płaszczyznach. Gryf wkładamy do tulei i z tego miejsca odwodzimy do pełnego zakresu, otwieramy klatkę i kontrolujemy cały czas. Zobaczcie na pracę barku.
Tak jest odwodzony. I uwierzcie mi, że takie trzy serie to was wykończą. Ja już jestem po treningu. Tak jak widzicie, kieruję się do domu, aby uzupełnić makrosy po treningu, kalorie, które <laughs> zostały w tym przybytku. Także dzięki, że jesteście ze mną. Dzięki za wszystkie łapki w górę, subskrypcje, komentarze. Trzymajcie się, siła z wami i do następnego.